Siemano, witam wszystkich pasjonatów. Dzisiaj pootwieramy sobie Antwerpik kandydata. Zobaczymy ile, zobaczymy jak to też będzie oddawać. Zachęcam do zostawienia lajka. No i dobra, w ogóle to może bez przedłużania. Oddajmy się pasji, mam nadzieję, że coś nam dzisiaj powypada. Też miałem ostatni, ostatnią tą maturkę ustną dzisiaj, no i jest spokój. Dzisiaj angielski, dwadzieścia osiem na trzydzieści, nie wiem gdzie mi te punkty zabrali, ale no, mówiło się spoko. No i koniec, no i wolność. E, plany są, nie ukrywam, dosyć ambitne na to, co teraz będę działał. E, w sensie, no tak bardziej niekoniecznie właśnie w, jeśli chodzi o YouTube, natomiast też mam nadzieję, że wrócimy już trochę bardziej z tym jakościowym contentem, bo teraz to wiecie, tak e, co wróciłem, to żeby szybko to nagrać i wrzucić, także nie było nie wiadomo czego. Pewnie pogadamy sobie jeszcze w tym tygodniu trochę o Kopenhadze, bo zmieniły mi się przemyślenia, w sensie no, zmieniły. E, przemyślenia zostały te same, natomiast zmieniły się trochę dane i też takie moje, moje przemyślenia wam powiem, outsidersiki. No i tak, w ogóle miałem jakieś zlecenie na ten Antwerp i się skupiło. To nie pamiętam po ile, ale wyzerowało mnie to z całego salda. <laughs> Także ciekawie. W sensie no, z tego na Steamie. No i dobrze, proszę Państwa, co tu się dzieje? No tak właściwie to jest tragicznie, nie ma co, co, co sobie ten mydlić oczu. Dziewiąta kapsułka. Mam nadzieję, że zostawiłeś słupka. No te Renegadesy chociaż mogło dać. No mogło chociaż te Renegadesy dać. No z dwadzieścia otworzymy, tak myślę, nie będziemy też tam te, tamtego. Dawno holo nie było. W sensie, no, w ostatnim odcinku chyba jak otwieraliśmy Antwerpik, to holo się nie pojawiło. Także no warto, myślę, byłoby przerwać tą, tą negatywną passę. Zobaczcie też, że póki co jeden glitter mamy. I to P G L-a. No, wygląda to tragicznie. Muszę przyznać, że naprawdę wygląda to tragicznie. Dobra, no lecimy dalej. Nieraz już tak oczywiście kapsułki nas dopiero pod koniec, że tak powiem, e, ratowały i dawały coś wartego w ogóle mm, ten, przeglądnięcie się. No, w, w najgorszym wypadku trzeba będzie otworzyć po prostu wszystkie, no tak. Innej opcji nie ma, gdzieś tam na pewno coś się drogiego czai. A Golda jak ja dawno stąd nie widziałem, z, tych, z tego Antwerpu to już w ogóle. Raz nam chyba Outsidersy w Goldzie wypadły. I to tyle. Kolejne Outsidersy. No w teorii ostatnie cztery kapsułki. Czy chcę wydawać więcej? No chyba nie chcę. Szkoda, no liczyłem, że wiesz, zrobię sobie opening. Odcinek będzie nagrany. Może zarobimy nawet. Teraz już wiem, że to były myśli odlepione od jakiejkolwiek rzeczywistości. Co się stało z tymi kapsułami? Co się stało? Wymieniliśmy dwadzieścia kapsuł na dwadzieścia papierów. Prawie że. Chociaż zostaw lajka, serio. Nie no, nie wiem, może jeszcze jedną?
Dobra, ty no, nie mam wyboru. Otwórzmy jeszcze kilka. Bo na pewno już mnóstwo osób by się poddało w tej chwili, tak? Powiedzieliby sobie, dobra, bez sensu, po co ja mam to otwierać, nic nie leci. Ale to nie my, to nie my, proszę państwa. Dobra, ostatnia. Co ja zrobiłem? Mogłem nie otwierać dalej. Co ja uczynił? Zostaw chociaż lajka na pocieszenie, bo jest tragedia. Trzymajcie się, papa.